Trą pyszczkami o ten śnieg. Normalnie jak dziki. Jak dziki w ściółce leśnej. Czasami jak za nim stoję, to potrafi mnie tak sypać na mnie. Oczywiście szpice, szpica, szpiczaste dzióbki, pyszczki zakończone czarną kulką, znaczy noskiem. Chciałem nagrać, żeby pokazać, jak się bawią fajnie w śniegu, ale coś niekoniecznie. Może Krysia zacznie. Oj, coś zaswędziało. Coś Krysia zaswędziało. Uporczywy swą, świąt. O, i z drugiej strony też. O, jest, Krysia się bawi. O. O. Jeszcze swędzi. Nie wiem, czy to jest forma mycia twarzy. Czy to jakiś peeling śnieżny. Czy jak to nazwać? Ale swędzi uporczywie. Nie możesz się pozbyć tego. Dawaj, baw się jeszcze. No, cała się wywaliła. Szpicka nasza. Nasza mała szpicka.